Oraz naszej pamięci i tożsamości. Tańce! Dawaj! Wołam idących szlakiem ku niepodległości konfederatów barskich, kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, Jarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych bohaterów Nocy Listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych.
Stań z wujem tam.
Tańce! Do apelu!
Dałem ci owoce z mojego ogrodu, pragnę napełnić wasze spichlerze moim owocem. Zapytałam go o coś, czego nie chcę pisać. Wiem, Vasulo, niech stanie się tak, jak ja tego pragnę. Nie mogłam powstrzymać wielkiego uśmiechu. Było tak dobrze poprowadzić w ten sposób taką małą, banalną rozmowę z Jezusem. To było tak, jakbym rozmawiała z prawdziwym przyjacielem. Nie mogłam powstrzymać się od uśmiechu. Prawie się śmiałam. Byłam szczęśliwa. Ja również się cieszę. Tak, On był i to było cudowne. Vasulo, czy wiesz, jak raduję się i jak przeżywam te chwile, kiedy mówisz do mnie jak do towarzysza? Vasulo, mamy jeszcze pracę do wykonania. Bądź błogosławiona. Dam ci znak mojej obecności, umiłowana. Jezu, jaki znak? Chcę powiedzieć, gdzie? W twoim domu udowodnię ci, że jestem obecny. Kocham cię, Jezu, tak pragnę sprawić ci przyjemność. Ołtarzu! Czerp zawsze ze mnie i niech mój płomień w tobie płonie żywą gorliwością.